Kultowa kawiarnia albo lokal gastronomiczny, czyli kawiarnia na Rozdroże albo na Rozdrożu. Od zawsze tu jest, zawsze ją pamiętam. Jak to się teraz nazywa? Pub, tak? Restauracja, kafe, pub. Wpadało się tu, wpadało. Na herbatkę i na dobre pierogi. Generalnie kulinaria mają bardzo smaczne, przynajmniej w moich czasach. Teraz już tu nie chodzę. Ostatni raz tu byłem z Krzysztofem Krauze. I siedzieliśmy sobie na ławeczce, a nie w tej altance. Niestety Krzysztofa już nie ma wśród nas. Umarł na raka. A kawiarnia trwa. Kawiarnia Rozdroże. To tu też zaczął się film kultowy, ale nie, to była chyba jedna ze scen grana w filmie Dług Krzysztofa Krauzego.